Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej przed meczem czwartej kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Jesteśmy przed spotkaniem wyjazdowym pomiędzy Jagiellonią Białystok a Cracovią. Mecz w niedzielę o godzinie 17:30. A dzisiaj są z nami trener Pasów Luka Elsner. Witam, trenerze. Jest z nami Henrich Ravas. Cześć. I Wiktor Kaczyński, który będzie tłumaczył konferencję. Zacznijmy od komentarza trenera.
Ostatni mecz był bardzo emocjonujący. Pokaże nam także, że jeszcze musimy pracować nad opanowaniem różnych scenariuszy na boisku. W niedzielę zmierzymy się z drużyną grając w Europie, która gra stylem opanowaniem i kreatywnym. Damy jednak z siebie wszystko i postawimy się Jagiellonii, wykorzystując naszą intensywność, dyscyplinę oraz szybkość, aby zdobyć punkty.
Dziękuję. Would you like to add something?
Thank you. No, it's okay.
To proszę teraz o pytania najpierw do trenera, potem do Henricha. Proszę o przedstawienie się i podanie redakcji.
Dzień dobry, Jacek Żukowski, Gazeta Krakowska, Dziennik Polski. Chciałem zapytać o Ajdina Hasicia, o tą jego no, przykrą kontuzję. Wypada panu bardzo ważny zawodnik, no, można powiedzieć gwiazda tej drużyny. Na ile to komplikuje wasze plany?
Yeah, it makes the situation absolutely more complicated for us because Ajdin was one of the most creative player for us, and we are terribly sorry for his absence. That's clear, but it happened, and we have to deal with it.
Na pewno komplikuje nam to w jakimś stopniu sytuację, bo Ajdin to jeden z najbardziej kreatywnych zawodników w naszej drużynie. Jest nam przykro z tego powodu, ale no, stało się jak się stało.
And his absence will be long, which means that we are looking to create new patterns and work hard to compensate for it and find new ways, because this is the life of the club. You experience some tough losses and you move on, you try to find solutions.
Na pewno jego przerwa będzie długa, więc musimy znaleźć nowe rozwiązania, których już szukamy, nowe połączenia, nowe schematy. Ale takie jest życie w piłce, czasami takie sytuacje się zdarzają i trzeba na to reagować.
To w związku z tymi nowymi schematami chcę zapytać, czy jest możliwość, że Michael Majgard zostanie przesunięty wyżej, bo tak już grywał wiosną, no, to ofensywny zawodnik.
We have different solutions in mind and hopefully we will be able also already to show those solutions when we play on Sunday.
Mamy pewne rozwiązania na tą sytuację i myślę, że będziemy w stanie pokazać niektóre z nich już w najbliższym meczu.
Jeszcze zapytam o sprawy zdrowotne i o Michała Rakoczego, czy on już będzie gotowy do występu.
So
Yeah,
Rakoshi will not be ready for this game. He's on the good path right now and improving week by week. So maybe in a matter of next 14 days, we could be looking at his return.
Michał jeszcze na ten mecz nie będzie do dyspozycji, ale jest w coraz lepszej formie i na dobrej drodze do tego, żeby wrócić do składu, ale no gdzieś to się powinno wydarzyć w ciągu 2 tygodni.
Dzień dobry, panie trenerze, Rafał Nowak, teraz pasy. Ja chciałem zapytać, jakiego pan meczu się spodziewa? Jak to może wyglądać?
What can you expect?
Bo mówi pan o tym, że na różne scenariusze trzeba być przygotowanym,
You said to be for different scenario.
ale czy to jest tak, że Cracovia w tym meczu będzie bardziej grała tak jak na Lechu, czy tak bardziej jak u siebie w tych meczach domowych, próbując przejąć kontrolę? No i czy intensywność nie będzie kluczem? No bo rywale grają mecz wyjazdowy w pucharach i pewnie jakaś rotacja, jakieś zmiany, być może intensywność będzie kluczowa w tym meczu.
You play more like on Lech or more like at home when you try to take control of the game, and if the intensity will be key because Jagiellonia plays today in the European Cup.
I think intensity will be key in all the games, and that's why we are trying to be consistent with this element of our game.
Na pewno intensywność jest istotna i kluczowa w każdym meczu i chcemy w tym aspekcie podtrzymywać to, co robiliśmy w poprzednich meczach.
We absolutely do not consider we have any kind of advantage because some Polish teams are involved in the European Cups.
Na pewno nie traktujemy tego, że Jagiellonia dzisiaj gra w pucharach, jako jakaś korzyść dla nas,
And because for Jagiellonia it's now become, let's say, routine to play this.
bo dla Jagiellonii to już stała się pewnego rodzaju rutyna, że grają w środku tygodnia w europejskich pucharach.
Now on the question of our style, we are working really hard to be able to master or to have good moments in many different aspects of the game.
Pracujemy ciężko, żeby poprawiać się w każdym aspekcie gry i po prostu być lepszy w posiadaniu piłki i w obronie.
And we know, and the game against Gdańsk showed it, that we have work to do.
I na pewno mecz z Lechią pokazał, że mamy jeszcze sporo pracy do wykonania.
And that's it.
To jeszcze drugie pytanie. Czy może się pan z nami podzielić swoją oceną Jagiellonii jako przeciwnika na podstawie tych meczów, które były do analizy? Jakie są mocne strony, jakie są słabe strony tej drużyny?
I think they are very confident about the way they play. They are trying to lure, to attract the opponent, to go into press and to beat the pressing lines.
Jagiellonia to drużyna, widać, że jest pewna siebie i próbuje wciągnąć przeciwnika na swoją połowę do wysokiego pressingu.
And they have a clear attacking structure, clear patterns to break the opponent, and I think they're doing a really good work.
Mają jasną strukturę, jasne schematy i robią to bardzo dobrze.
And if you are not opposing good level of discipline and an excellent compactness, you will experience problems.
Jeśli nie będziemy wystarczająco intensywni, agresywni i nie będziemy kompaktowi, to na pewno Jagiellonia będzie w stanie to wykorzystać.
Now their first home game also shown that they can be hurt, and that's what we are going to look to accomplish.
Ale pierwszy mecz sezonu z Termalicą pokazał, że też można ich skrzywdzić na boisku, więc na pewno będziemy chcieli też to wykorzystać w naszym meczu.
To jeszcze trzecie pytanie, jeśli mogę zapytać, w związku z absencją Ajdina Hasicia, czy bardziej się pan skłania do tego, żeby zastąpić Ajdina 1 do 1 jakimś innym zawodnikiem przy tej samej strukturze grania w środku, czy jest taka pokusa, żeby jednak ze względu na indywidualne umiejętności zawodników, których mamy, trochę zmienić ten środek pola, jeśli chodzi o zadania?
Can we change Ajdin one for one, like with another player, and expect the same things?
Yeah. Or to change the structure and look for something else.
I think we will look at the same at the two ways to accomplish this. Is like potentially changing our attacking structure if we feel that we will have creative problems. And the second one, I think that we have one or two players who can, in the same position, fill a part of Ajdin's role, not in the same profile, but trying to come closer to what Ajdin was doing for us. So I think we have to look in those two ways.
Na pewno musimy patrzeć w dwóch kierunkach. Jedną opcją jest zmienienie delikatnie struktury, drugą opcją jest próbowanie zastąpić Ajdina 1 do 1 zawodnikami trochę o innym profilu, ale gdzieś z podobną wizją gry i na pewno będziemy jeszcze tych rozwiązań do meczu szukać.
Of course, we have an opinion about it because we are training with the team, but until we expose this plan and confront it with opponents, we cannot know exactly what will be.
Na pewno mamy jakieś swoje przemyślenia, ale dopóki nie wyjdziemy na boisko i tego nie sprawdzimy na tle przeciwnika, no to ciężko nam oceniać w tym momencie.
Dziękuję. Jeszcze Kacper, tak?
Dzień dobry, panie trenerze, Kacper Korpak, Ekstraklasowe Przemyślenia. Odnośnie tego zastąpienia Ajdina Hasicia, choć wiem, że to może być bardzo ciężkie, ja mam pytanie, jak wygląda sytuacja Mateusza Praszelika i Dijana Kameriego? Czy oni są w 100% gotowi, żeby zagrać 90 minut, czy na razie jeszcze są niedysponowani, żeby w pełnym wymiarze czasu rozegrać mecz?
Kamari prepared to play 90 minutes.
I think Praszelik is ready to start the game. I don't believe he has the profiles close to Ajdin in terms of attacking capacities and the way he's playing the football. So just replacing position for position would bring different things than with Ajdin.
Na pewno Mateusz jest gotowy do tego, żeby zacząć mecz w pierwszym składzie, ale to nie do końca jest w naszej opinii profil Ajdina i takiego atakującego pomocnika.
As for Dion, he's not ready to start the game. He had a small problem on the adductor on the beginning of the week. He will be back in the squad for the game, but we can, with difficulty, Right now expect that he would start, so he can definitely come on the bench and come off the bench, but looking at him as a starter right now is premature.
Dion jeszcze nie jest gotowy do tego, żeby zacząć mecz w pierwszym składzie i większym rozmiarze czasowym. Na początku tygodnia też miał mały problem z przywodzicielem, ale do meczu będzie gotowy, ale raczej do wejścia z ławki.
To jeszcze odnośnie zdrowotnych problemów albo niedyspozycji zawodników zapytam o nowego napastnika, Kawę Zahiroleslama. Czy w końcu będzie miał pan możliwość zastąpienia Filipa Stojkowicza nominalnym napastnikiem?
About
If he can now help us. And we are talking about a player who has played his last games many months ago. So our expectations right now could not be very high for him. But he will be part of the squad on the team, and potentially, depending on the scenario, could come in and help us out for a limited amount of minutes.
Mówimy o zawodniku, który ostatni mecz zagrał kilka miesięcy temu, więc na ten moment nie mamy wygórowanych oczekiwań co do KWH. Ale pojedzie z nami na mecz i w zależności od tego, jak się mecz będzie układał, będzie opcją z ławki.
What is sure is that he's on the mindset and the work ethic is compatible with our team, because he's a guy who really pushes himself.
Ale pod kątem mentalnym i takiego przygotowania i nastawienia na pewno pasuje do naszego zespołu i codziennie ciężko pracuje.
I ostatnie pytanie ode mnie, panie trenerze. W końcówce meczu z Lechią, gdy drużynie nie szło i pan trener zdecydował się na zmienienie formacji, przejście na czwórkę z tyłu, tak to w większości wyglądało. Czy rozważa pan tą możliwość na kolejne mecze?
At the end of the Lechia game we changed to four at the back. And do you consider changing the system to four at the back?
I always consider changing the structures in defense or in attack when I consider that this is what the team would need, match by match or inside the game. So it's for me it's not like it's a huge issue to move from one to the other. I don't think we are in a position to put a lot of pressure on ourselves if we have to change that or one position or not.
Zawsze rozważamy to, czy może zmienić formację, zmienić system. Musimy być też elastyczni i nie nakładamy na siebie presji, że musimy grać koniecznie w jednym systemie.
The most important thing is that the players feel comfortable doing it and understand the balance between risk and gain depending on the structure. But I feel we are working in training in order for the players to understand the game and understand why some position is more efficient than the other.
Ale pracujemy nad różnymi rozwiązaniami i też pracujemy nad tym, żeby zawodnicy rozumieli jakby co zyskujemy, a co tracimy grając w danej formacji, żeby rozumieli grę i dlaczego wybieramy taki system, a nie inny pod dany mecz. Tyle.
Proszę teraz o pytania do Henrisia Ravasa i tradycyjnie przedstawienie się i podanie redakcji.
Dzień dobry, Rafał Nowak, teraz pasy. Dzień dobry, Henryk. Chciałem zapytać, jak znajdujesz się w roli tego pierwszego trenera, pierwszego bramkarza ponownie. <laughs> I chciałem zapytać o tą rywalizację, o to bycie pierwszym bramkarzem. Kiedy się dowiedziałeś, że wyjdziesz jako pierwszy bramkarz?
No, pierwszy trener jeszcze nie planuje być. <laughs> Nie no, myślę, że tam mieliśmy rozmowę, pan trener Elsner nas zawołał do gabinetu. Myślę, że to było można 4 dni, 5 dni przed pierwszym meczem, a myślę, że 4 dni. No i była tam rozmowa, ale oczywiście no, byli povedane wymagania, trzeba wymagać, jest rywalizacja, jest to do grania, ale oczywiście zawsze rywalizacja każdy dzień i tam u bramkarzy jest trochę inak jak u zawodników z pola, zawsze tak było. No oczywiście próbuję pomagać drużynie, próbuję robić swoje rzeczy. Z trenerami bramkarzy mamy rzeczy, oczywiście gadamy przed meczem i po meczach o rzeczach, no i robię swoje, koncentruję się na siebie i próbuję pomagać drużynie co najwięcej mogę.
Okej. Drugie pytanie dotyczy rzutów karnych, bo mało kto wie tak dużo na temat naszych zawodników, którzy strzelają karne, jak bramkarze. Pierwszym wyborem był Ajdin Hasic. On strzelał rzut karny w tym meczu, kiedy mógł. Chciałem zapytać, jak ty oceniasz umiejętności naszych zawodników? Kto według ciebie najlepiej strzela karne w tej chwili?
Myślę, że mamy inne typy.
Co strzela karne. Myślę, że Filip na ten moment najlepszy. Oczywiście Ajdin jest bardzo dobry w tym aspekcie, ale myślę, że Filip na ten moment, ale są taki dwa, traja, co vedia zdobyć karnego.
To jeszcze trzecie pytanie. No na treningach zawodnicy strzelają, a wy łapiecie te piłki. Jak byś tego najnowszego naszego napastnika scharakteryzował? Kawecha, Zahiro Leslama. Jak on strzela? Mocny strzał, niesygnalizowany. Co byś powiedział o jego uderzeniu?
Trudne, ale dlatego, że w treningach robiliśmy bardzo dużo innych sytuacji, czy szybki, czy strali. Na ten moment wcześnie powiedzieć. Mam nadzieję, że zobaczymy w meczach, jak zdobije dużo branek, ale trudno mi na ten moment oceniać, dlatego że mówię, że było dużo innych sytuacji. Na 100% je mocny, ma strzał. Zobaczymy, jak pod presją w meczach będzie zdobywać bramki.
To ja jeszcze skończę pytaniami może od kibiców, zgodnie z obietnicą. 4 pytania, 2 do Henricha. Pierwsze pytanie do Henricha. Jakie są największe różnice w życiu i graniu w Polsce i w Stanach? Pewno o tym można długo, ale najkrócej.
No, w życiu oczywiście Stany i Polska indywidualnie się dużo podoba w Polsce. Stany już oczywiście jest to inne życie, inna kultura. O graniu w Polsce kibicowski jest lepiej dla ludzi, to tu jest życie. W Stanach oczywiście to jest sport numer 4, tam nie jest tak za dużo presji, nie ma takiego wsparcia, jak na przykład w Polsce. Oczywiście ludzie są zadowoleni czy niezadowoleni z meczów celý tydzień tu. No a myślę, że granie, no tam duża jest różnica, jak brakuje jedno, dwóch zawodników. Jest duża różnica mocy tej drużyny. Tuto w Polsce myślę, że ta liga jest bardzo wymagająca i myślę, że jak powiesz, że tak wiesz, wyrównana. Jest bardzo wyrównana. Jest to widzieć, myślę, że w meczach, w tych pierwszych trzech kolejkach te mecze byli, wygrali zespoły, co nikt nie myślał, że wygrają, nie? Także myślę, że ta liga tu jest wyrównana, tam jest trochę różno, jaki jest zespół, w jakiej jest mocy.
Drugie pytanie. Czy było coś konkretnego, co pomogło Ci wejść w ten sezon z większą pewnością siebie? Czy po prostu kwestia dłuższej aklimatyzacji i tego, że czujesz się coraz pewniej w klubie?
Myślę, że parę rzeczy. Oczywiście przyszedł nowy trener z innym stylem, już tu byłem rok, trochę się aklimatyzowałem. Jak rozmawiałem wcześniej z trenerami bramkarzami, mamy swoje zasady, mamy wymagania, do tego się trochę musiałem aklimatyzować, ale myślę, że tak, jedna rzecz jest to, że popracowałem na siebie i jak nie grałem, myślę, że pracowałem ciężko, czy już mentalnie, fizycznie i myślę, że jak rzeczy się robią na treningach dobre, tak to się potem do tego meczu. No i do tego myślę, że trochę więcej Myślę, że zawsze byłem profesjonalny, ale teraz bardzo oglądam na wszystkie detale, nie tylko na boisku, ale i mimo boiska i tak w życiu i próbuję wszystko na 100% wyciskać, aby byłem przygotowany na mecz.
Dziękuję. Była też druga część pytania, którą przekazałam wcześniej przed konferencją. Pytania do trenera. Dwa. Pierwsze pytanie. Jak wyciągnąć wnioski z meczu z Lechią Gdańsk, aby Cracovia umiała narzucać swoją grę, taktykę przeciwnikowi, niezależnie od jego poziomu, przez większość trwania czasu meczu?
I think we have got many lessons from this game because we were faced with a scenario which was difficult for us, being down two times.
Na pewno dużo z tego meczu możemy wyciągnąć, bo pierwszy raz od jakiegoś czasu byliśmy w sytuacji, gdzie przegrywaliśmy i to dwukrotnie.
And at the same time, we, for the first time in the season, we had a higher possession and higher number of passes and let's say more opportunities to have control on the ball.
Ale też w tym meczu mieliśmy najwyższe posiadanie piłki w tym sezonie, wyższe niż przeciwnik. Byliśmy przy piłce i mieliśmy okazję do tego, żeby tą grę kontrolować.
And we did some really good things on some of the moments of possession, because at the end of the game we put 20 shots on, 6 on target, high expected goal number. So overall, our production was quite good.
I naprawdę było kilka dobrych momentów naszej gry przy piłce, bo mieliśmy na koniec meczu 20 strzałów, 6 strzałów na bramkę, wysokie gole oczekiwane.
But we were, let's say, unstable in some moments of the game. One big one would be the set pieces when we conceded, and some possession moments were really chaotic. So that's why I said at the beginning that we have a lot of work to do on one of the most difficult phases of the game is about control and control of the possession.
Było kilka momentów w trakcie meczu, gdzie byliśmy niestabilni, szczególnie jeśli chodzi o obronę przy stałych fragmentach gry, ale też często byliśmy czasami niestabilni w posiadaniu piłki, byliśmy w tym chaotyczni, dlatego musimy nad tym pracować i to poprawić.
Drugie pytanie. Pasy obecnie najlepiej wyglądają w szybkich momentach przejścia z obrony do ataku, gdy można grać reaktywny i bezpośredni futbol oraz gdy rywal jest zmuszony gonić wynik. Jak zamierza Pan nauczyć zespół przejmowania inicjatywy, gdy przeciwnik cofa się głęboko i broni dużą ilością zawodników?
Yeah, well, it's connected to the first question, but you come down to the profile of the players that you work with, because breaking down a defense on the last third is probably one of the toughest job in football.
Przełamanie obrony przeciwnika, jak stoją w niskiej obronie, to jest jedna z najtrudniejszych rzeczy w piłce.
Yeah, and now I think we have the capacity to really attack well on the flanks. We scored the second goal from that element as well.
Teraz mamy duże możliwości do tego, żeby przełamywać obronę przeciwników w bocznych sektorach
And yeah,
i drugi gol z Lechią to pokazał.
and in training we are focusing really a lot on giving the calmness, the confidence on the ball when we are close to the opponent's goal, because on some moments we are still a bit not afraid to have it, but not confident enough in that part of the pitch. And this is the work that is waiting for us right now. Of course, the loss of Ajdin has an impact on that capacity, but I think we will get better. It's not a matter of a few days training; it's a matter of many weeks.
W treningach bardzo skupiamy się na tym, żeby wpajać zawodnikom i dawać im poczucie spokoju z piłką i pewności z piłką przy nodze, bo zdarzają nam się takie momenty, że po prostu tego brakuje i mamy możliwość stworzyć akcję, a brakuje tego spokoju. Na pewno teraz bez Ajdina będzie, nie ułatwia to sprawy, ale ciężko pracujemy nad tym, żeby dojść do takiego momentu, gdzie będziemy mieli duży spokój z piłką przy nodze, ale nie jest to kwestia paru dni treningu, tylko dłuższego okresu treningu.
Dziękuję bardzo. Na dzisiaj to wszystko. Do widzenia.